Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Złoty, a to omówienie aktualizacji bożonarodzeniowej, która wejdzie, moi drodzy, w piątek, zaraz o północy. Jak widzicie, mamy już tutaj piękny, piękny śnieżek nam pruszy, chociaż w grze <laughs> zawsze coś. Dobra, wyłączmy sobie już tutaj tą muzyczkę, którą no, myślę, że chyba zna każdy. Ale dobra, bez zbędnego przedłużania. Moi drodzy, o co chodzi? Jak zapewne już wiecie po tytule, legendarny Loch powraca do Shakes&Fidget. Mamy na forum już tutaj oficjalną informację. A więc tak, witajcie bohaterowie, miecze, łuki oraz rózgi w dłoń, czas na nowy legendarny Loch! Haha, władca w odzieniu. No, ciekawa nazwa. Tak jak mówiłem, dostępny od 18.12.2020 o północy, zaraz minuta po północy. Będziecie mieć 10 dni, aby stawić czoła potworom ze śródlądu w walce o potężne pierścienie i nieodkryte skarby, w tym mistyczne przedmioty, których nie znajdziecie nigdzie indziej, a które przewyższają nawet te legendarne. No czyli to samo, co mieliśmy oczywiście na aktualizacji halloweenowej. Ale zobaczymy, może gra nas tutaj zaskoczy. Ja już mniej więcej wiem, co tutaj możemy, czego możemy się spodziewać, no ale wy tego nie wiecie. Okej, otwieramy tutaj spoiler i zobaczymy, co się zmieniło. Dobra, nowe funkcje. Legendarny Loch, nowy legendarny Loch, Lord of the Things. A, dobra, no to to wiemy. Legendarny Loch, nowe legendarne przedmioty Lord of the Things. Okej, i te przedmioty już mamy w sumie w grze, ponieważ był dzisiaj reset serwera. Czekajcie. O, proszę bardzo, tutaj są te przedmioty. One są oczywiście jeszcze, no wiadomo, nieodkryte, tak? A to będzie miecz. Kurde, znowu, zobaczcie, znowu oni zrobili coś dziwnego. Ej, to w sumie wygląda jak Frostmoon, no nie? Ten taki wybity w skale, tylko w sumie odwrotnie. W tej takiej lodowej tej, on był tak właśnie pochylony po boku. Albo mogę się mylić. Frostmourne. No nie wiem. W każdym razie znowu tutaj nie mamy klasycznego miecza od wojownika, tylko kurczę z jakimś dodatkiem. To będzie chyba różdżka maga. Ciekawe, wygląda jak taka laska. Tutaj mamy łuk dla zwiadowcy. Również interesujący. Tarcza. To chyba są buty, to nie wiem co to jest. No i generalnie tak. Tu mamy jakąś fajkę <laughs> do palenia, tutaj mamy jakieś winogronka.
No spoko. Dobra, zobaczymy dalej. Poradniki. Dodano instrukcję do Świętego Grala oraz stajni. O, no proszę bardzo, czyli już gra troszeczkę otwiera się na nowych graczy, którzy no obecnie wiecie, obecnie Shakes and Fidget jest tak zbudowany, że wchodzicie, bam, i nie wiecie nic tak naprawdę, tak? Nie wiecie, jak działa toaleta, nie wiecie, jak rozwijać arenę, nie wiecie nawet, kiedy ona się odblokowuje, no bo gra po prostu nam nie daje żadnych informacji, no po prostu nam się nagle coś odblokowuje i tyle, ale tak naprawdę nie wiemy co, jak, dlaczego i tak dalej, no. Ale widzę, że już powoli, powoli to zostaje naprawione. Dobra. Zmiany. Legendarny loch. Przerobiona grafika kilku pokoi, no to okej. Poprawiono szansę na zdobycie przedmiotów. Poprawiono szansę na zdobycie przedmiotów. Czyli rozumiem, że co, legendarki będą teraz lecieć częściej? No bo w sumie tych legendarek mieliśmy tam dość dużo, no nie? No zobaczymy, dobra. Lecimy dalej. Poprawiono szansę na zdobycie przedmiotów legendarnych, które już znaleziono, mniej duplikatów. To jest bardzo ważne, moi drodzy, bo jak wtedy musieliśmy wydać 10, 15, 20 tysięcy grzybów, żeby mieć wszystko, albo tak jak my, gdzie nie udało nam się w sumie, a nie, w sumie nie trafiliśmy chyba wtedy broni dla wojownika, z tego co pamiętam, i musieliśmy zrobić ją inaczej. No ale w każdym razie dużo, dużo nam zajęło, żeby uzyskać cały zestaw tych poprzednich tutaj przedmiotów. A teraz zobaczymy, niby będzie mniej duplikatów. No, szkoda, że nie dali, że po prostu no, nie będzie tych duplikatów, no nie? No ale może wiecie. Chociaż nie mogli tak zrobić, no bo jakby nie było duplikatów, to skąd byśmy wtedy dla pachołka na przykład brali, no nie? Okej, dobra. Legendarny loch. A ciekawe czy... A, czekajcie, jeszcze wrócę do tego punktu. Ciekawe czy jak... Czy jeśli... Wiecie, czyli jeśli zdobędziemy wszystkie już te przedmioty, no to wtedy czy ta pula duplikatów się tak naprawdę wtedy resetuje? No ciekawe, nie wiem. Zobaczymy, zobaczymy. Legendarny loch. Zmieniona nagroda w postaci złota. Im więcej przejść, tym mniej złota. Czyli już nie da się farmić tak złota jak przy poprzednim dungeonie. Teraz jest to zredukowane. Uczciwe. Jeśli loch jest zamknięty po 10 dniach, nie możesz już zalogować się ponownie i wejść. To chyba był taki bug, chociaż nie wiem czy bug, ale generalnie jeśli zostaliście w tym lochu, nie dokończyliście go, to mogliście wejść chyba do momentu, aż umrzecie.
Jakoś tak, chyba tak. Tak, chyba tak. Bo ktoś nawet wysyłał mi gdzieś screena, jak jeszcze miał dostępny ten loch, mimo że już było dawno po Haloween, no nie? Dobra, niektóre animacje są teraz szybsze. O, to fajnie, bo jednak on zajmował dość sporo czasu, ten legendarny loch. <clears throat> To w sumie taki paradoks, bo zobaczcie, animacje są szybsze, czyli idąc tym tokiem rozumowania po prostu będzie się teraz... Będziecie w stanie zrobić teraz więcej tych lochów, ale gold jest zredukowany. Czyli może wyjść po prostu na to samo, nie? Czyli tylko będziemy musieli nastukać troszeczkę więcej tych lochów. No zobaczymy. Klaser dokładności. Dodano tekst informacyjny do zakładki legendarne. Przedmioty te nie zwiększają stopnia uzupełnienia klasera. A, okej. Czyli kolejne rozwianie, że tak powiem, pytań niektórych użytkowników. Dalej, dodano tekst... A nie, to już czytałem. Klaser dokładności. Zmniejszona czcionka opisów przedmiotów legendarnych. O, okej. Taka pierdółka. <clears throat> Przepraszam. Dalej, gildia. Przerobiono kolory aktywności członków. Zobaczmy. Nie widzę zmian, chyba że to dopiero wejdzie o północy. Ale w każdym razie ja tutaj na razie nic nie widzę, a mieliśmy już dzisiaj reset, ale może to był tylko reset właśnie, żeby dodać tutaj grafikę i tak dalej, nie? Zobaczcie, tutaj już się pojawił portal. Portal w kształcie takiej choineczki z prezencikami. O, jak słodziutko. <laughs> Aż sobie zapuścimy muzyczkę. Dobra, co mamy dalej? Gabinet magii. Mikstury osiągają obecnie limit 5 milionów sztuk złota. Okej. Naprawione błędy. O, zobaczmy, jakie naprawili tutaj błędy. Legendarne przedmioty nie są już niewidoczne w ekwipunku. To mogliście zauważyć u mnie na streamie, że było bardzo często się zdarzało tutaj, że nie widzieliśmy tego przedmiotu. Musieliśmy tutaj jednak z tym ekwipunkiem, no tutaj kombinować na wszelkie, wszelkie możliwe sposoby. Legendarny loch. Naprawiono niektóre błędy tekstowe. Okej. Naprawiono błąd wyświetlania pokoju 200. Tak, również był błąd z tym. Ekran dotyczący śmierci nie jest już wyświetlany zbyt wcześnie po ataku pułapki lub potwora. To też był taki błąd, który troszeczkę nas jednak raził, przynajmniej mnie.
Wyłączenie dźwięków otoczenia wyłącza teraz również prawidłowe dźwięki lochów. Okej, czyli jak ktoś chce grać bez dźwięku. Legendarne tarcze, wojownicy. Co tutaj z tymi tarczami? Zapewniają teraz odpowiednią niższą ilość zasobów. No właśnie, czyli już nie będzie takiej sytuacji, że jesteśmy zwiadowcą, dostajemy tarczę i ona ma nagle 5000 kryształu, nie? To fajnie, fajnie, że jednak pracują nad tym. Stojak. Dodano brakujące pytanie bezpieczeństwa osać klejnot. A, to ja tego nie zauważyłem, bo ja mało z tego stojaka korzystam. Okej. Stojak. Cena sprzedaży i zasoby przedmiotu są teraz wyświetlane. O! A, czyli jeszcze nie. A nie, są, okej, faktycznie. Dobra, super. A powiem wam, że właśnie tak sobie ostatnio siedziałem nad tym stojakiem i mówię, nad tym manekinem, ja to mówię manekin. Nad tym manekinem i sobie tak mówię, kurczę, fajnie jakby właśnie wyświetlało się tutaj do rozmontowania, nie? Bo wiecie, jak ja już przechowuję tutaj przedmioty bardziej do kowala czy coś, to fajnie by było, jakbym jednak widział, ile ten przedmiot mi daje, no nie? O, tutaj na przykład buty mamy do sprzedania, to sobie od razu sprzedamy te buty. Okej, dobra. Dalej. Handlarz grzybków. Naprawiono komunikat o błędzie podczas korzystania z Amazon jako opcji płatności. Zdarzyło mi się raz kupować przez Amazona i faktycznie tak jakby pobrało płatność, grzybki doszły, ale wyskoczył nam błąd płatności. No więc troszeczkę miałem taką dezorientację przez momencik, ale w każdym razie widzę, że już to naprawili. Gabinet magii. Poprawiona cena mikstur dla graczy na poziomie 600+. Tutaj nie wiem, o co chodzi, ale rozumiem, że to ma związek z... Oj, nam się teraz to nie wyświetla, ale w każdym razie Don Serapio jako jedyny i jako pierwszy wbił 600 poziom w Shakes&Fidget i możliwe, że po prostu gra nie przewidywała tego, że ktoś taki poziom... No, nie, inaczej. Że gra nie była zaprogramowana do takiego poziomu i pewne rzeczy pewnie właśnie się zmieniły, jak na przykład mikstury czy coś. Gdzieś tam widziałem, że był poruszany temat tego na Discordzie. Więc faktycznie fajnie, że to naprawili. Chyba on wtedy te mikstury miał, nie wiem, po 1000 golda czy coś takiego. No jakoś chyba bardzo mało. Albo przeciwnie właśnie. Nie, chyba właśnie, że bardzo mało kosztowały te mikstury.
Chyba właśnie o to tutaj chodzi. No i to tyle, moi drodzy. No i to tyle w sumie z tej aktualizacji. Myślałem, że będzie jakaś większa, a tu po prostu... No to jest to, co mówiłem przy poprzednim Dungeon Runie, tak? Że jeśli oni wprowadzili coś takiego, gdzie całkowicie to była zupełnie inna mechanika i dość przyjemnie się nawet nam w to klikało, no to oni tego nie zmarnują. Oni tego nie zmarnują. Te pracy grafików, programistów, nie pójdzie to na marne i ten legendarny dungeon coś czuję, że będzie do nas wracać. Co prawda właśnie za każdym razem w innej postaci, no ale tak. Z takich ciekawostek, co udało mi się czy gdzieś tam złapać na Discordzie, to chyba Leander pisał o tym, że stara taktyka przechodzenia dungeona podobno już nie będzie działać, bo teraz jest jak coś tam tych pokoi chyba z nagrodami jakoś inaczej jest to ulokowane i jak mieliście ten gold room, no nie? Tam było 5 opcji, tam lawa, woda, kamień, dziura i coś tam jeszcze, nie pamiętam już teraz. Tak teraz chyba będzie 13 jakichś opcji, także no wow, no to fajnie, fajnie by było sobie, fajnie by było zobaczyć w sumie, jakie to są opcje. Co tutaj twórcy wymyślili, bo 13 to no aż jestem ciekaw, nie? Mam nadzieję, że to nie będzie się opierało na poziomie, na takie, że te 13 to będzie się składało z tego, że tak. Będzie to podzielone, jak wiecie, nie wiem, jak graliście kiedyś na Pegasusie, starsi widzowie mogą pamiętać, jak graliście kiedyś na Pegasusie i zawsze był taki miks gier, no nie? Tam 9, 9, 9, 9, 9, 9, in 9 i była taka gra Track and Field i Track and Field był zawsze podzielony na po prostu milion dyscyplin. Osobno było bieganie, osobno było tam rzut oszczepem i tak dalej, i tak dalej. To tutaj mogą to zrobić tak samo, że wiecie, jak dostawaliśmy wcześniej za złoty pokój kamień na przykład, to teraz będzie duszę, te złoto, nie wiem co tam jeszcze jest, kryształ, metal i tak dalej. No mam nadzieję, że jednak to będzie wyglądać troszeczkę inaczej. No nic, dobra. No to tyle, moi drodzy. O północy wchodzi ta aktualizacja. Myślę, że jutro coś nagram z tej aktualizacji, tak na świeżutko. No bo o północy to już raczej będę spał, ale rano, nie rano, przepraszam, ale gdzieś tam pod wieczór możecie się spodziewać, myślę, odcineczka. Zobaczymy, co tutaj przyniesie nam gra. Bardzo jestem ciekawy też, czy zmienił się koszt grzybowy, ale nie sądzę, bo raczej dość duży zysk im przyniósł ostatni Dungeon Run, więc nie spodziewałbym się tego. Zresztą tak jak widzicie, znowu mamy 10 dni na to, czyli Czyli ci gracze free to play znowu będą mieli tylko szansę na jeden przedmiot, no nie? Co w sumie jest fajne, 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 no bo jednak mogli bardziej skarcić tych graczy free to play, a tak jednak coś oni mają, więc uważam to na plus. No a gracze pay to win to wiadomo, nie? Bum, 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 bum i po prostu napierdzielamy, ile wlezie. Dobra, no ciekawy jestem tego zmienienia nagrody w postaci złota, że im więcej przejść, tym mniej złota. Jestem ciekawy, jak mocna będzie to redukcja, bo niestety Leander nie był w stanie podać procentowo, jak to będzie wyglądać, więc musimy sprawdzić to sami. No dobra, moi drodzy, to by było na tyle z omówienia aktualizacji. Dajcie znać, co sądzicie o aktualizacji, dajcie znać, czy wchodzicie w to, czy nie, czy to jest kolejny skok na kasę, czy nie. Ja uważam, że troszeczkę jednak jest, ale z drugiej strony, no, dobrze wiemy, jak działa ta gra. Działała ona tak praktycznie od zawsze, tylko gdzieś tam ten stopień się podnosił, a tak przynajmniej mamy, wiecie, to nie jest kolejny durny loch do klikania, tylko no jakaś taka minigierka, można powiedzieć, więc spoko w sumie. No i macie wolny wybór, nie? Albo w to wchodzicie, albo nie wchodzicie. Gorzej mają gracze rankingowi z tego, z HOF-u, bo znaczy z tego, z International Rankingu, bo no oni muszą w to wejść, nie? Oni muszą w to wejść. No chyba że wiadomo, tam, no nie wiem, no na przykład mamy tego gracza Stridera, tak? On jest tam, no pierwszy, można powiedzieć, ale on się tak przebija między tym pierwszym, drugim, trzecim miejscem. No i jeśli on na przykład odpuści sobie taki loch i nie będzie, nie, czyli odbierze sobie szansę na zdobycie złota z tego lochu, no to wtedy na przykład tam drugi jest Bad News Ron, czyli w sumie Don Serapio, tak, bo to są wszystko jego konta. No to jeśli Don Serapio wejdzie w ten loch, a Strider nie wejdzie, no to wiadomo, że już tamte kilka, no tam na ich poziomie to już może być grubo, więc to będzie kilkanaście nawet tysięcy straty podstawy, no nie? To naprawdę może zadziałać. Różnica będzie dość, myślę, znacząca. No zobaczymy. Zobaczymy. Z tego, co obserwowałem poprzedni loch, jak wyszedł, no to tam kilku graczy właśnie z tego International Rankingu dość pocisnęło, dość pocisnęło. Zresztą my również tutaj pocisnęliśmy. Mamy już tutaj, no 11 tysięcy, no zaraz, czekajcie. A nie, zabrakło, dobra, trudno. 11 tysięcy mamy podstawy, tak? A na przykład tutaj gracz O! Patrzcie. Nowa muzyczka na wejściu. Gracz Aklamator, z którym myśmy się tam wtedy ścigali, ma tej podstawy 9500. No, tutaj troszeczkę on nadgonił, ale on Tornada dość, dość mocno puszuje, z tego co wiem, więc może dlatego ten gold. No ale jednak my zyskaliśmy nieco więcej na tym, no nie? Niż on. No ale widać, że jednak też robił, tak? Też robił. Dość sporo graczy w sumie w to weszło. Nawet na S38 tutaj u mnie na serwerze dużo graczy gdzieś tam te legendy sobie pozdobywało, no nie? I potem już z tym latali. No tak, nie wszystkie, wiadomo, nie wszyscy zdobyli wszystko, ale gdzieś tam po części mieli tam po 3, 4, 5, no to wiadomo, że już tam ileś razy musieli zrobić ten loch, nie? No bo trafić 5 różnych przedmiotów pod rząd, no to nie wiem, jakie trzeba mieć szczęście, naprawdę. Dobra, ale się rozgadałem. 20 minut, moi drodzy. Kończymy ten wywód, zobaczymy, co nam przyniesie jutrzejszy dzień, a tymczasem trzymajcie się ciepło, pozdrawiam, cześć!